Hej wszystkim, ja jestem Malwina i witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moją poranną rutyną. Ostatnio sobie byłam na moim, e, na moim kanale na YouTubie em, i sobie przeglądałam filmy i wchodzę sobie w zakładkę rutyny i widzę, że są cztery rutyny, wszystkie są wieczorne, więc e, Jak, jak mogłoby nie być tej jednej porannej chociażby rutyny e, wakacyjnej tym razem? Wakacyjnej jest godzina szósta. szósta trzydzieści albo później, albo szósta czterdzieści. Hmm. Zwykle aż tak wcześnie to ja nie wstaję, spokojnie. Ale to będzie rutyna taka zwyczajna, e, tylko po prostu troszeczkę wcześniej. Bo ja zwykle wstaję koło ósmej. Zwykle próbuję, żeby to było troszeczkę wcześniej, na przykład siódma czy coś, ale no nie zawsze mi to wychodzi, więc ósma, tak, ale nie szósta trzydzieści. Chociaż rutyna będzie taka sama, poza tym, że po prostu godzina trochę inna, bo dzisiaj e, wyjeżdżam trochę wcześniej na trening. E, zwykle wyjeżdżam około dziewiątej trzydzieści, dziewiątej dwadzieścia, dzisiaj o ósmej trzydzieści, więc po prostu musiałam wstać tą godzinę wcześniej. E, i, i tyle, i tyle ze zmian, a tak to wszystko będzie tutaj e, ładnie, normalnie i po staremu. Jak widzieliście, ja już sobie zrobiłam fryzurkę, to jest moja ulubiona fryzura od kilku dni, co prawda z tej strony pokleiłam sobie włosy em, złym preparatem, nie pytajcie. Natomiast ym, możecie mi podlinkować albo ym, doradzić a propos właśnie takich, jak sobie wiecie, sami kręcicie włosy, bo ja nie mam kręconych włosów, e, mam bardziej takie, jak już to falowane, e, jak sobie sami kręcicie włosy, na przykład właśnie warkoczykami i czy czymś to utrwalać specjalnym, e, czy są jakieś takie produkty do tego, ale moja ulubiona fryzura, popatrzcie, po prostu chodzę w niej od kilku dni i jest świetna nawet na, e, wiecie, takie tłuste włosy i tak dalej. Jak e, są właśnie takie nieświeże, to też ta fryzura naprawdę się sprawdza. I teraz to jest mój po prostu must have. E, I tyle. I tyle. Ja a właśnie nie wiem, chyba będę się teraz y, ogarniać, w sensie robić makijaż, a później pójdę zjeść śniadanie.
All of the time we spent together, in our prime we were birds of a feather, different kind. We were laughing through the pain, you were never once sober. Cut the cord that kept us connected, blacking out the mirror where your light once reflected. All of the love from up above. We used to feel like a glove.
All of the time we spent together in our prime, we were birds of a feather, different kind. We were laughing through the pain, you were never once sober. Cut the cord that kept us connected, blacking out the mirror where your light once reflected. All of the love from up above. We used to feel like a glove.
Jako że wczoraj nie pisałam nic w moim dzienniku, to sobie teraz coś ym, muszę wymyślić. Tak, kiedyś opowiadałam Wam w poprzednim którymś filmie, że y, w jaki sposób prowadzę mój, mój dziennik, y, który jest y, journalem. Czy ja to tak nazywam? I to chyba się tak nazywa, ale jakby zwał jak zwał. Yy, I po prostu tutaj obieram sobie jakiś temat i sobie na ten temat piszę, yy, na przykład jakiś taki, wiecie, który może doprowadzić mnie do jakiejś konkretnej refleksji i, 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 no i jakby i to w sumie tyle, tak. To jest jakby clue tego wszystkiego, żeby doprowadzić mnie do jakiejś refleksji mądrej e, po tym, żebym się zastanowiła nad pewnymi rzeczami. E, także, także no, nie, nie robiłam tego od dwóch dni chyba, więc sobie teraz, em, teraz sobie tutaj napiszę, e, co mi na sercu siedzi.